Panie pośle, mam pytanie o dyskusję, która dzisiaj tutaj na Stadionie Narodowym toczy się od samego rana, dosłownie, bo śniadanie prasowe również było temu poświęcone, czyli Zakładowi Ubezpieczeń Społecznych, a dokładniej tak naprawdę mówiąc składce, jaką płacą polscy przedsiębiorcy.
Przede wszystkim było, był panel poświęcony, ten, w którym uczestniczyłem, poświęcony był dobrowolności zusu, czyli właściwie systemowi, który jest zbliżony do systemu niemieckiego, w którym to przedsiębiorca może, ale nie musi opłacać składek zusowskich. Jest to przede wszystkim w, w tym celu, wie pan, ja powiem panu w tej chwili tak, nie, tak, nie przyszedłem tutaj, to nie jest dla mnie zdarzenie stricte polityczne, czy w ogóle nie jest zdarzeniem politycznym. Dla mnie osobiście jest to zdarzenie istotne z punktu, z perspektywy do niedawna jeszcze mikroprzedsiębiorcy, który opłacał wszystkie te zusy i tym podobne, podobne daniny. Więc ja doskonale czuję sytuację ludzi, którzy byli, czy są właściwie w, tych sytu- w, tych, w podobnym klimacie, w podobnej sytuacji, w jakiej ja byłem parę lat temu. Miałem oczywiście tę przewagę, że ja zarabiałem bardzo dobre pieniądze i tutaj y, jakichś szczególnych problemów z, z opłatami zusowskimi nie było, ale znam doskonale sytuacje takie, gdzie te no, blisko tysiąc pięćset złotych to jest dla, dla, dla człowieka być albo nie być, czyli, czyli czy dalej prowadzić firmę, czy nie. Prosty przykład. Na przykład, dajmy na to, jest pan mikroprzedsiębiorcą, ale z tych mikroprzedsiębiorców, dla których te tysiąc pięćset złotych to jest, to jest pokaźny, pokaźna część kapitału tego miesięcznie konsumowanego i miesięcznie wydawanego gdzieś, czy, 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 czy no jak to się <laughs> mówi, najprostsze słowo, inwestowanego, tak, inwestowanego. Ma, sprzedaje pan parasole na przykład i schodzą panu pewnego miesiąca te parasole w sposób tak kapitalny, że ma pan do wyboru albo zapłacić tysiąc pięćset złotych zusu, albo spróbować może, jak, jak za te tysiąc pięćset złotych kupię jeszcze jedną partię tych parasoli, to będę miał na cztery zusy. W związku z czym ch- chciałby pan mieć tę możliwość, żeby w danym momencie tego zusu nie płacić. Potem jako człowiek odpowiedzialny za siebie gdzieś pan kiedyś te pieniądze prawdopodobnie zapłaci, albo będzie pan te pieniądze inwestował w jakieś fundusze, które, no, których jeszcze w Polsce nie ma, no bo z racji takiej, że ZUS ma monopol, i pan po prostu gospodaruje swoimi pieniędzmi. Ten model się sp- sprawdza doskonale właśnie w Niemczech. Tam około pięćdziesiąt procent przedsiębiorców, mikroprzedsiębiorców opłaca odpowiednik naszego zusu, a pięćdziesiąt procent w jakichś różnych funduszach, z czego siedemdziesiąt pięć z tych pięćdziesięciu jest stale opłaca te swoje składki emerytalne. No i tyle. Uważam, że ten system, szczególnie jeszcze w sytuacji takiej, kiedy ludzie otrzymują ze względu na taki globalny kryzys wakacje kredytowe, no to już taką namiastkę tych wakacji zusowskich można byłoby próbować prowadzić. Oczywiście jest to ściśle związane też z budżetem, jaki jest jego stan. To wszystko jest kwestią jeszcze też dalszych badań, dalszego, ale to już w trakcie walki o, o uchwalenie ustawy o dobrowolności ZUS.
Miejmy nadzieję, że taka debata, która dzisiaj na Stadionie Narodowym miała miejsce, będzie debatą ogólną, publiczną i, i doprowadzi do jakichś zmian.
Panie redaktorze, tutaj nie ma czego, o, czy, o czym debatować. O tym, że, że do, dobrowolność zusu jest dobrodziejstwem tak dla przedsiębiorców, jak i gospodarki państwa, to wiedział chyba każdy uczestnik tego, tego panelu. Natomiast problem tylko polega na tym, jak te idee wdrożyć w życie, ponieważ no niestety jest taka, taka sytuacja, że żadna partia nie jest zainteresowana y, jakimś brakiem kontroli nad, nad złotówką obywatela. Więc ja proponuję drogę tego typu i ona jest zresztą realizowana. Ustawa nie poselska, a ustawa obywatelska, która już jest przygotowana. Musimy zebrać jak największą ilość podpisów, żeby pokazać wszystkim partiom parlamentarnym, wszystkim zasiadającym w Sejmie, pokazać, że to jest siła, stoi za tymi podpisami, czy za tą ideą, że tak powiem, za tą ideą stoi siła. Złożyć taki projekt do marszałka, do pani marszałek, czy do marszałka Sejmu, ale równocześnie, i taka była moja propozycja na tym panelu, również opozycji dzisiejszej ten projekt przekazać z prośbą o wpisanie do swojego programu. I zobaczymy, kto wprowadzi. Jeżeli ten, kto wprowadzi, będzie mistrzem, a jeśli nie, nie wprowadzą ani jedni, ani drudzy, będzie to kolejny dowód na to, że obywatel, na moją tezę, że obywatel Rzeczpospolitej Polskiej Anno Domini dwa tysiące dwudziestego drugiego od tysiąc dziewięćset, od właściwie czterdziestego czwartego roku właściwie nie ma nic do powiedzenia. Raz do, na cztery lata wrzucić głos na jednego kata. I tyle.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.